Aktywuj mOkazję w serwisie transakcyjnym i zacznij zarabiać na zakupach. Po poprawnym zalogowaniu wybierz zakładkę Pasaż. Następnie przejdź do mOkazji. Aby móc przeglądać oferty, kliknij Wyraź zgodę. Zaznacz odpowiednie pola i kliknij przycisk, aby wyrazić zgodę na otrzymywanie informacji o ofertach. Do potwierdzenia dokonanych zmian niezbędne będzie hasło es em esowe, które otrzymasz na telefon komórkowy. Wprowadź je, kliknij Zatwierdź. Oferty dopasowane do Ciebie z rabatami wielu partnerów będą widoczne w pasażu w zakładce mOkazje. Zacznij korzystać, to proste. Najeżdżając kursorem myszki na kafelek, zobaczysz datę ważności i szczegóły. Tu zapoznasz się z warunkami danej oferty. Następnie kliknij Wybierz. Zniżka naliczy się automatycznie, gdy zapłacisz za zakupy kartą płatniczą mBanku. O wykorzystaniu oferty bank poinformuje Cię es em esem. Nie jest wymagane posiadanie kuponów, kodów czy osobnych kart lojalnościowych. Nie trzeba też przypominać sprzedawcy o przysługującym rabacie. To nie wszystko. Klikając w zakładkę Moje mOkazje zobaczysz oferty, które wybrałeś do tej pory. Informacje o tym, ile już zyskałeś, są dostępne pod nazwą Moje zyski. Tam też sprawdzisz datę zaksięgowania rabatu na rachunku. Po kliknięciu w wykres wyświetlą się szczegóły dotyczące już naliczonych oraz oczekujących zwrotów. Ofertę możesz odnaleźć również wchodząc do historii transakcji i klikając w ikonki czerwonej torebki. Ikoną tą oznaczone są najlepsze oferty i wiążą się z kategoriami, w których kupujesz. Po rozwinięciu zobaczysz przycisk Wybierz, który pozwala zapisać się na ofertę. Kolor torebki zmieni się na zielony. Jeśli oferta dotyczy sklepu internetowego, pamiętaj, żeby zmienić swój limit transakcji w internecie. Jak to zrobić? Wystarczy wejść w zakładkę Moje finanse, następnie Karty, kliknąć wybraną kartę i zmienić jej limit autoryzacyjny. Życzymy udanych zakupów!